Hejo, dzień dobry. Tak się prezentuję z rana. Właśnie wstałam. Z poniedziałek z rana mamy piękną choinkę na chacie, którą piękna jest. Świeża, w doniczce, którą obsikał mój kot z rana, w nocy. Także mi się wydaje, że z bekonem my będziemy mieć ciche dni najbliższe. Słuchajcie, rano pytałyście się, jak zaczynam dzień, więc zaczynam dzień od smoothie, zielonych rzeczy. No to nie no, bez przesady, bo dzisiaj jest poniedziałek, mam normalny tryb pracy, już jestem lekko spłocona, bo wiem, co mnie czeka, ale nie drenujmy się. Słuchajcie, pierwsza rzecz, jeszcze nie umyłam zębów, ale kurde, powiem wam, że używam nowych pasków do zębów od 3 dni. I co? Pierwsze co, nie mam zębów, bo według Ajurwedy, medycyny ajurwedyjskiej, pierwsze co, jak wstajesz rano, płuczesz zęby olejem kokosowym, aby bakterie wszelkie wydobyć z siebie. Bardzo pięknie działa na szkliwo, na tutaj, na policzki, jeżeli gryziesz policzki, ja czasami gryzę nieświadomie, świadomie, nieświadomie, ze stresu, no to olej kokosowy, łyżka oleju kokosowego bierzemy na tapetę. Słuchajcie, moje drogie. O, tak to wygląda. Nierafinowany powinien być. A mi schodzi skóra, bo byłam na kwasach. No. Jemy. 10 minut. Wypłukałam olej, 10 minut, wymyłam w tym czasie podłogę, nakarmiłam zwierzęta, więc widzicie, dwa w jednym. Dopiero teraz będę myła zęby tak naprawdę. I dopiero potem napiję się ciepłej wody z cytryną, z nasionami chia bądź siemieniem lnianym. Zobaczymy, co mam. Ale siemię lniane chyba wczoraj miksowałam, więc idealnie. Zobaczycie, że ja to wszystko zrobię w 30 minut i wyjdę też z domu do pracy. I jeszcze się, słuchajcie, szybko przekąpię oczywiście i zrobię szczotkowanie, żeby pobudzić drenaż limfatyczny, żeby pobudzić ciało do pracy, czyli drenaż limfatyczny, taki naturalny bardzo mocno. I co, jedziemy z tym dniem.
No i szczotkujemy się, jadę tak całe ciało. Słuchajcie, zaczynam tak naprawdę od pięt. Tutaj, od piętek. Całe pięty, stopy robię. No słuchajcie, żwawe ruchy, żywe, żwawe ruchy. Wszystko zawsze robimy w kierunku serca, tak? Czyli każdy ruch jest płynny od dołu do góry. Słuchajcie, szczotkowanie to jest najlepsza forma, opcja na ujędnienie skóry, na pozbycie się takich czerwonych kropek na skórze, na ujednolicenie tej skóry, żeby ona była, wiecie, taka smooth, taka gładka, taka błyszcząca, zdrowa przede wszystkim, bo zdrowa skóra to piękna skóra. No i cały tutaj ten tyłeczek sobie jadę, tył ud. O, tutaj nad kolanami takie ruchy okrągłe, okrężne. Już tutaj zbierała woda, już trochę widzę, że mięśni zbiera ta woda. Tutaj Wam się zatrzymuje też woda między nogami, to takie bułeczki, to też super. Całą pupkę, jeżeli są tutaj kobiety, którym na przykład się krostki robią na pupie, to uważajcie. Dobrze jest, żeby zobaczyć, jak ta skóra reaguje najpierw. I co? I cały ten brzuch zaraz sobie zrobię. Ręce, dłonie. Ręce, dłonie, słuchajcie, to też jest ważne. Dłonie mają być piękne i jędrne. Skóra wokół dłoni, przy dłoniach jest bardzo ważne, żeby o nią dbać regularnie, zawczasu. No i sobie jedziemy. Tutaj cały dekolcik. O. I tak wskakuję do wanny, szybko się przekąpać i dalsza, i lecimy z tym dniem dalej. Oczywiście pełny zwierzyniec, słuchajcie, u mnie jak zawsze, wam pokażę. O, czyli wszyscy akurat jak będę brać kąpiel, to wszyscy muszą być ze mną, nie? Dokładnie. O. Cała święta trójca. <laughs> Dobra, kąpię się. Taka wykąpana, czyściutka, czyściuteńka. Słuchajcie, nakładam sobie oczywiście balsam na całe ciało, bo powiem wam, że ciało naprawdę musi być codziennie, uważam, smarowane. Wtedy zupełnie inaczej ta skóra wygląda. Ale oprócz tego, zobaczcie, ja sobie zawsze biorę jeszcze żel do biustu. Ta skóra wokół biustu, słuchajcie, ona tutaj potrzebuje ujędnienia. Bo wiadomo, fizyka jak działa, wszystko spada do dołu. Także ujędnienie tutaj tej partii ciała jest bardzo ważne zawczasu, czyli całą tej wokół pierś sobie masujemy skórę, dekolt.
O, w ten sposób. To tylko bardzo ładnie pachnie. I co? Oprócz szczotkowania sobie rano, przeważnie właśnie jeszcze biorę suplementację, to już tam przejdziemy. Nasmaruję się kremem, całe ciało. I tyle. Włosy sobie przeczeszę, ogarnę. Więc idę się teraz ogarnąć do kuchni, więc chodźcie ze mną. No i dobra, słuchajcie, rano standardowo u mnie, że wszędzie jest ziemia od tej doniczki. Nie wiem czemu. Ja biorę sobie, o, tutaj już nie ma cytryny, gdzieś wycisnęłam. Koniec. A, taką w ogóle, taką cytrynę sobie wkładam do zmywarki, słuchajcie. Też super nabłyszcza i w ogóle oczyszcza zmywarkę. Już od lat to robię. W ogóle patrzcie, jaki ładny kubek. Moja mama w Wrocławiu ma swoją działalność, taką showroom z pięknymi dodatkami właśnie z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych też. No i co? Dobra. I sobie wyciskamy tą cytrynkę. Ja sobie dodam jeszcze siemię lniane. O jest. Zrobić porządek w herbatach. Klasycznie. Potrzebuję czegoś, to tak jak zawsze, siemię lniane. Słuchajcie, ja sobie jeszcze rano robię Burning Fat Tea. O Jezus, coś mi do oka wpadło. Ona jest z yerba matą, więc można tylko i wyłącznie rano ją pić. O, tak robimy. Wycinam sobie jedno, wkładam tutaj do tego, zalewam ciepłą wodę, do tego jeszcze siemię lniane i pijemy to. I to jest najlepsza rzecz z rana, słuchajcie, naprawdę. Powiem wam, że przetestowałam dużo różnych rzeczy, a to ten. Teraz jeszcze, słuchajcie, zamówiłam sobie... Przestaję mówić, słuchajcie. Teraz jeszcze zamówiłam... Boże, jak to się nazywa? Roztwór z buraka. Kiszonkę z buraka. Żeby pić sobie codziennie rano, ponieważ to bardzo ładnie wpływa podobno na jelita i odporność. Zakwas z buraka zamówiłam sobie. Zobaczymy, ma dzisiaj dojść. Do tego suplementacja. Suplementacja, słuchajcie, tak. Ja biorę sobie na jelita probiotyki. Biorę sobie, żeby nie jeść cukru i faktycznie to wychodzi mi, dwa żelki z octem jabłkowym, żeby nie pić rano tego octu na samego osobno. Do tego biorę dwie kapsułki sobie na odchudzanie, na przyspieszenie metabolizmu, a wieczorem do kolacji na spalanie tkanki tłuszczowej. To wszystko dwie.
I słuchajcie, oczywiście kolagen, ale kolagen sobie rozpuszczę, kolagen sobie rozpuszczę do wody i wezmę do pracy. Lepiej smakuje, fajnie, jest taki owocowy posmak. Codziennie piję kolagen i moja fryzjerka ostatnio mi powiedziała, że tutaj jak mam takie zakole, to ono widać, o nawet widać, widzicie? Jak mi włoski odrosły. I to jest właśnie to, że piję od już dłuższego czasu kolagen. Najlepszy efekt zobaczycie po miesiącu, przepraszam, nie. Pierwszy efekt zobaczycie realnie, takie małe, po miesiącu, a najlepsze efekty po 3-4 miesiącach. Kolagen długo się wchłania, kolagen potrzebuje trochę czasu, żeby te włókna kolagenowe ponaprawiać i zobaczysz realnie rezultaty. U każdego oczywiście jest inaczej, wiadomo. I tak to wygląda. Pierwszy łyk ciepłej wody. Zobaczcie, ile mi zajęło rano przygotowanie wszystkiego, obrobienie zwierząt. Bójka już czeka, żeby wyjść z nią. Dlatego chodzę do pracy, do biura, bo tu jest cały czas coś do roboty. A jeszcze jakby były dzieci. No, więc podziwiam was kobiety. Wiem, jak to jest, bo niby jestem sama, a mam trójkę zwierząt, które codziennie rano wymagają takiej samej też opieki. Jezu, tak jak ciepła woda, ten pierwszy łyk ciepłej wody, czuję zawsze, jak mi tutaj przelatuje tak miło. Przez jelita, przez żołądek. To jest tak przyjemne uczucie. Dobra, nie ma co. Ja się zbieram. Ubieramy się i wyjdziemy z psami na spacer. Potem idziemy do pracy. I mam taki właśnie... Co jeszcze mogę pokazać? No oprócz tego, że rano jeszcze sobie przygotuję śniadanie do pracy. Teraz zrobię sobie jajecznicę jakąś i wsadzę do pudełka. To staram się jeść rano warzywa, też ciepłe teraz, jak jest taka pogoda, to według medycyny ajurwedyjskiej warto jeść ciepłe posiłki z rana. Kasze, warzywa, jajka, super opcja. Ja też dzisiaj idę na 17:30 na akupunkturę. Wróciłam do akupunktury, ponieważ czuję, że potrzebuję troszeczkę uspokoić mój organizm, a igły działają świetnie. Moja taka właśnie Chinka, chyba ona jest z Chin, tak mi się wydaje. Muszę dopytać dzisiaj. Bardzo dobrze mi te punkty rozprowadza i naprawdę się czuję taka totalnie po 20 minutach już leżenia tam z tymi igłami wychillowana. To jest inny mindset. Żadne tapsy mi tego nigdy nie zapewniły. Oddech, ok. Pracowałam z oddechem kiedyś, tak? Ale akupunktura działa właśnie na też jeszcze różne narządy, czyli wątroba, śledziona, jelita. To jest wspaniała. I słuchajcie, to jest koszt 150 zł, także jak za wizytę uważam, że się bardzo opłaca.
Także, a siemię lniane codziennie wieczorem sobie, jak mi się skończy, to mielę. Mielę sobie, tak żeby właśnie potem mieć rano świeżo zmielone i do tego pakuję. Koniec. Jak to wygląda? Jest ciepła woda, cudowna. A wy jakie macie swoje takie? Właśnie jestem ciekawa, jakie są u was takie codzienne rutyny. Jak wy wstajecie, co robicie pierwsze? Dajcie znać w komentarzach. Zawsze jestem bardzo ciekawa tego, co u was się dzieje w życiu. I poznawać ludzi w ogóle. Dobra, biorę wszystkie tabletki i lecimy dalej. Ja już się ubrałam, słuchajcie, wychodzę do pracy, ale <laughs> jeden z takich zwyczajów, to jest chore, ale zawsze jest milej. I jak wiem, zostawiam włączony telewizor moim psom, żeby było im raźniej. Wiem, nic nie mówcie. Dobra, wychodzimy ubrana od stóp do głów. Wiecie, jak smakuje pierwszy łyk kawy? Tak. Jestem szczęśliwa. Nie zdążyłam kupić w domu. Muszę iść do pracy. Ale kocham moją ulubioną kawą. Słuchajcie. Jest flat white na mleku owsianym, ale zamówiłam teraz mleko z grochu, bo mam mniej cukru. Zobaczymy. Się odbiorę. Ale to jest poezja. To są rzeczy w życiu, które mnie naprawdę zawsze cieszą. Poranna kawa. A was? Jest to herbata czy coś innego? A do pracy sobie zawsze zabieram, słuchajcie, celu kawkę. Wtedy piję rano taką mocną, a potem już piję taką trochę lżejszą od celu. Więc polecam również.